Halo, halo widzowie, witam bardzo serdecznie. Ja mówiłem też o tym na Discordzie, ale powiem jeszcze raz tutaj, że coś właśnie źle przekalkulowałem, przez co to, co miało pójść na rachunek z Orange, poszło nie tam, gdzie trzeba. To, czyli tak naprawdę dobra i zła wiadomość. Zła wiadomość, że nie poszło to na Orange, ale dobra, że nie poszło to na rozjebanie, ponieważ zabrał to komornik, więc to też jest dobry fakt. To moja propozycja jest następująca. Ja wpisuję cel tysiąc trzysta na przegonienie pana w garniturze. I to będzie oznaczać, że jak to się spełni, to go pierdolić w dupę i niech spierdala.
One step forward and one step back.
Mesa.
Everybody knows how to.
Co jest kurwa? Się dopiero streama zacząłem!
Dab, dab, dab.
Dawid Rosa.
What?
Chłop jest niemożliwy.
Now everybody knows how to.
Oj, stąpa po ciężkim gruncie. Znaczy po cienkim gruncie.
Dawid Rosa rozpierdolił za pięćset złotych, no to zaczynamy całą zabawę. A właśnie Dziubon i Draniu nie wiecie, z kim macie do czynienia.
Zabrzmiało groźnie.
Po premierze płyty polecimy do Toronto. Ona leczy uśmiech, jakby była ortodontką. Już nie gubię zębów, a nagrody mam pod kołdrą. Po premierze.
A Guzel poleciał do Toronto za cztery złote i siedemdziesiąt groszy, ni chuja, że dobrze działa.
Je, pierwszy przetestowany cztery siedemdziesiąt. Także dziękuję za pięćset i za cztery siedemdziesiąt od samego startu streama. Szybko poszło, kurwa. Jesteście niemożliwi. Kurwa, draniu! Co ty jebiesz? Widziałem tą, ten cel, tą, tą topkę. Co jest grane?
Draniu zrobił imprezę za trzysta dwadzieścia jeden złotych i dziesięć groszy, panie szanowny.
Cześć, draniu.
Nawet pana nie ma w top dziesięć.
Ty, ale jemu niewiele brakuje do top dziesięć akurat, tak chciałbym ci powiedzieć. Dziękuję, draniu, za ponad trzysta złotych. E, to tak bez kapy, nie że coś, ale Dawidowi brakuje trzysta pięćdziesiąt złotych i jest w top dziesięć. Draniu.
Jezu, co tu się dzieje w ogóle? Ten stream trwa dwadzieścia minut! Czy wy mi kurwa chcecie ten cel dziś wbić? Czy co tu jest grane w ogóle? A wiecie co? Może ja jednak pójdę to rozejść. Macie rację. Poczekajcie. Pójdę po paczkę, idę to, idę to rozchodzić. Bartek, prawdopodobnie dojdzie jeszcze jeden, ale teraz to już wysyłam screeny nawet na Discordzie, że płacę wszystko, mam nawet dowody jakby zapłacenia. Poczekajcie, jeszcze chwilę usiądę, kurwa. Nie, że coś, ale patrzcie teraz.
One step forward and one step back.
Nie zdążyłem wyjść z piwnicy.
Good.
Dab, dab, dab. Go.
Now everybody knows how to.
Dawid Rosa rozpierdolił za pięćset złotych, no tak.
Ej, bo my kurwa wbiliśmy.
No co sobie pomyślałeś?
Ja nic wam kurwa nie sugeruję, nic wam nie mówię. Oficjalny rekord wbicia celu to jest chyba. Wbiliśmy ten cel w dwadzieścia cztery minuty. dwadzieścia cztery minuty. Nie, dobra, <laughs> idę się kurwa przejść. Wrócę i pomyślę co dalej, jak ej, tu egzystować. Poczekajcie, idę kurwa po tą paczkę. Ja pierdolę. Co jest kurwa grane?